Wielka i kosztowna kpina z Polaków. Oburzeni politycy chcą dymisji. Decyzja sądów w sprawie wyborów korespondencyjnych. Komentarze polityków. Wyrok W S A w sprawie wyborów korespondencyjnych to kolejny dowód na wielką i kosztowną kpinę z Polaków, której dopuścił się PiS. Spowodowali wyborczy chaos, zmarnowali siedemdziesiąt milionów złotych, podkreślili politycy po Grzegorz Schetyna oraz Małgorzata Kidawa-Błońska. Lewica oceniła, że po wyroku W S A premier Mateusz Morawiecki powinien się podać do dymisji. We wtorek Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie uznał, że kwietniowa decyzja premiera Mateusza Morawieckiego zobowiązująca Pocztę Polską do przygotowania w maju wyborów prezydenckich w trybie korespondencyjnym rażąco naruszyła prawo. Sąd uznał nieważność tej decyzji. Zaskarżona decyzja jest nieważna. Przepis przewiduje dwie podstawy stwierdzenia nieważności, gdy rażąco narusza prawo i została wydana bezpodstawnie. W ocenie sądu obie te podstawy w tej sprawie zaistniały, uznał W S A. Schetyna, kolejny dowód na kosztowną kpinę z Polaków. Do wyroku Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego politycy P O odnieśli się na Twitterze. Dzisiejszy wyrok sądu w sprawie wyborów korespondencyjnych to kolejny dowód na wielką i kosztowną kpinę z Polaków, której dopuścił się PiS, podkreślił były szef P O Grzegorz Schetyna. Jak zaznaczył, jedyną, która wzięła na siebie ciężar wycofania się z tej farsy wyborczej, była Małgorzata Kidawa-Błońska, która zrezygnowała z kandydowania w wyborach prezydenckich na rzecz Rafała Trzaskowskiego. Kidawa-Błońska, spowodowali wyborczy chaos, zmarnowali siedemdziesiąt milionów złotych. Wyrok skomentowała też sama wicemarszałek Sejmu. Spowodowali wyborczy chaos, wydali decyzję bez podstawy prawnej i zmarnowali siedemdziesiąt milionów złotych. Sąd dziś potwierdził, że decyzja premiera Morawieckiego w sprawie wyborów kopertowych rażąco narusza prawo, napisała Małgorzata Kidawa-Błońska. Wyraźnie widać, komu zależy na przepisach o bezkarności urzędników, zaznaczyła, odwołując się do projektu nowelizacji tak zwanej Specustawy covidowej. Lewica, premier powinien podać się do dymisji. Do wyroku W S A odniosła się również Lewica. Wiceszef klubu Tomasz Trela podkreślił, że osobą odpowiedzialną za cały bałagan, za wyrzucenie w błoto siedemdziesiąt milionów złotych jest pan premier Mateusz Morawiecki. To on dzisiaj jednoosobowo bierze na siebie odpowiedzialność i to jest jego odpowiedzialność, że naraził na szwank budżet państwa, naraził na szwank dobre imię Rzeczypospolitej Polskiej i naraził na szwank dobre imię Państwowej Komisji Wyborczej, która przez trzydzieści lat rzetelnie organizowała wybory w naszym kraju, oświadczył.
Trela w tym kontekście zaapelował do Morawieckiego. Panie premierze, jeżeli ma pan honor, jest pan człowiekiem honoru, a często pan z mównicy sejmowej o tym honorze mówi, to dzisiaj po tym wyroku Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego powinien się pan podać do dymisji, mówił. W każdym normalnym, demokratycznym kraju prezes Rady Ministrów po zasięgnięciu wiedzy, po zapoznaniu się z takim wyrokiem, podałby się do dymisji dlatego, że działał nielegalnie, niezgodnie z prawem i działał na wyraźne polecenie swojej matki partii, a w tym przypadku ojca, Jarosława Kaczyńskiego, ocenił poseł. Wszystkie te decyzje wyczerpują znamiona czynu zabronionego. Drugi z wiceszefów klubu Krzysztof Śmiszek podkreślał z kolei, że każda demokratyczna władza i przedstawiciele administracji publicznej powinny i mogą działać jedynie na podstawie przepisów prawa i w granicach prawa. Ani z jednym, ani z drugim nie mieliśmy do czynienia w przypadku podejmowania nielegalnych decyzji przez premiera Morawieckiego, a także przez wicepremiera Jacka Sasina, ocenił. Wszystkie te decyzje wyczerpują znamiona czynu zabronionego z artykułu dwieście trzydzieści jeden Kodeksu Karnego, czyli przekroczenie uprawnień funkcjonariusza publicznego, mówił Śmiszek i dodał, że na jego wniosek w tej sprawie prokuratura okręgowa w Warszawie prowadzi postępowanie wyjaśniające. Rzecznik rządu, to zaskakująca decyzja. Do wyroku W S A odniósł się we wtorek również rzecznik rządu. To dla nas zaskakująca decyzja. Nie ma ona charakteru ostatecznego, w związku z tym czekamy cały czas na uzasadnienie tego wyroku i będziemy decydować o podjęciu ewentualnych kroków odwoławczych, poinformował Piotr Müller. Pamiętajmy o tym, że w sytuacji, gdy była podejmowana ta decyzja, mieliśmy do czynienia w Polsce z epidemią, której skali nikt jeszcze wtedy na całym świecie nie był w stanie zidentyfikować. A dziesiątego maja, zgodnie z postanowieniami Konstytucji, powinny odbyć się wybory, dodał.